Oczywiście ten wspaniały bochen chleba, szkoda bo go kroić.
Poszczególne domostwa. To wszystko wymaga.
Do Państwa starostów pytanie przede wszystkim o to, ile trzeba czasu poświęcić, aby zorganizować dożynki z taką pompą.
No trochę to trwa, bo praktycznie już od 2, 3 miesięcy wcześniej jeszcze zaczęliśmy, od kiedy żeśmy się dowiedzieli. No i później takie wstępne przygotowania, bo wiadomo, jakieś tam plecienie korony to już trzeba o wiele wcześniej. Natnąć zboże do jakichś tam wianków, coś takiego, no to też już trzeba wcześniej, więc to tak jakby przygotowania od dłuższego czasu, a od 2 tygodni tak jakby, no tak dziennie praktycznie. Aż po ostatnie dni, no to tak dziennie do 10, 11 wieczorem.
Pan starosta powiedział o tych bardziej rzeczach takich cięższych, siano, logistyka, natomiast jeżeli chodzi o te rzeczy, które wylądowały tutaj na stole, pewnie domowe, pewnie też robione przez głównie mieszkanki Pogórza. I jak to wyglądało?
Tak, wszystkie potrawy i przetwory pochodzą z naszych zbiorów, z naszych ogródków. Wszystko panie robiły własnymi rękami. Wszystko zostało złożone na ołtarzu dla księdza. Pracy naprawdę włożono to bardzo dużo. Najbardziej czasochłonna, jakby nie było, jest korona, bo pleciona już od miesięcy. Wszystkie numery domów, bo wieś jest podzielona, które były odpowiedzialne za robienie koronów. Każda pani była za coś odpowiedzialna i spotykały się już faktycznie od paru miesięcy.
Czyli jakby można było tak określić mniej więcej, ilu mieszkańców Pogórza było w to zaangażowanych, jesteście w stanie określić to?
Wydaje mi się, że na 650 około tam mieszkańców, to myślę takie 50% bardziej się angażowało, jakieś tam grupa, wiadomo, jest jakaś, zawsze się znajdzie grupa, która tam się mniej angażuje, ale też pomagają. No i są osoby, które w ogóle się nie udzielały, nie? No to zawsze się takie znajdą, więc nie można jakby brać ich pod uwagę.
Jasne. I jeszcze mam pytanie pośrednio związane z dożynkami, bo rozumiem, że mają państwo jakieś swoje prywatne gospodarstwa, tak? Chciałem się zapytać o to, jak wyglądały tegoroczne plony.
Plony nie były rewelacyjne, bo po pierwsze była susza, która doskwierała, jak rośliny potrzebowały to wodę. No i później żniwa też były przeplatane. Pod koniec żniw ciężko było warunki Żeby pszenica miała dobre parametry. No i średnio pszenica gdzieś tam w granicach 6, 7, do niektóre kawałki 8 i 9 było, ale to na takich już lepszych ziemiach. Rzepak w miarę fajnie sypał, tylko że po prostu te ceny, które są na dzień dzisiejszy, to jest jakaś paranoja, bo jak można sprzedawać tonę pszenicy, a za to ani nie kupi się pół tony nawozu.
Tak, jeżeli mogę jeszcze dopowiedzieć coś od siebie, uważam tak samo jak właśnie kolega, że ceny są nieadekwatne do plonu po prostu i no tak jak kolega mówi, że zysków to raczej w tym roku nie będzie.
Oczywiście tutaj chciałem bardzo serdecznie podziękować rolnikom za ich całoroczny trud, za to, że nie zważając na pogodę, oczywiście dbają o swoje pole, o swoje uprawy, tak żeby po prostu z tych pól jak najwięcej zebrać, żeby nasza gmina Biała po prostu rolnictwem stoi, więc ma się jak najlepiej rozwijać i nasi rolnicy przyczyniają się do tego, aby właśnie tak się to odbywało. Oczywiście chcę bardzo serdecznie również podziękować organizatorom tegorocznych dożynek miejscowości Pogórze, gdzie co roku dożynki odbywają się na szczeblu wioskowym. W tym roku poprosiliśmy ich, żeby to się odbyło na szczeblu gminnym. Mieli duże wyzwanie, bo tak jak pamiętamy, w zeszłym roku odbyły się dożynki wojewódzkie w Białej, więc poprzeczka została wysoko podniesiona, ale myślę, że uczestnicy dzisiejszych dożynek potrafią docenić to, co zostało przygotowane, jak zostało przygotowane i jak te dożynki dzisiaj pięknie wyglądają i jak pięknie mieszkańcy naszej gminy i nie tylko naszej gminy, zaproszeni goście świetnie się bawią.